Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony BIGMASTER dwieście sześćdziesiąt. Witam was w kolejnym odcinku z gry Battlefield trzy. Jest to najnowszy dodatek Endgame. Dostałem do niego dzisiaj dostęp. No. F dwa tysiące szturmowiec. Jest! Od razu jakie szczęście. Krosik, od razu. Dziwne. Ciekawe, jak się jeździ na jednym kółku. What? Mina P P... Pepans. Jaki fajny samochodzik. Parę rzeczy zostało dodanych, widzę. Z pojazdów. E, to jest e, tryb przejmowania flagi. Tu chodzi o to, żeby przejąć żeby przejąć flagę i do swojej mapy, e, właśnie do takiego czegoś się zawieźć. Tu jest krosik. Jest jedna flaga, tak jak widzicie. I obydwie drużyny jadą potem jedną flagę. No, my wygrywamy akurat trzy do siedmiu. Ale to jest zawodowy kierowca ze mnie. O, fuck. Ja tu chcę kogoś zabić. Ten se stanął jak... Nie wiem kto i se będzie strzelał we wszystkich. Mam pomysł, zwiadowca. Ale celownik zmienię w tej broni. Damy na siódemkę. Nie chcę dwójnogu. Mm. I na razie wygrywamy trzema flagami, więc... Flaga jest trzysta metrów od nas. Geniusz! Nie ma tak popełnić samobójstwo. Czekaj, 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 ziomuś. Jest! Jedź. A, jedziemy w dwóch. Jest, zabity! Pierwszy raz zabiłem kogoś. LOL! Zabiłem obydwóch. Mega. Zabiłem dwóch i tych pierwszych dwóch musiało być z motoru.
Muszę przyznać, że czekałem na ten dodatek. Nie miałem się go doczekać, <laughs> głównie ze względu na krosy. Kaj ty jedziesz, ziomek? Kaj ty jedziesz? Tam jest flaga. Tam. Ten co stu... A, dobra. Taki bajer. What, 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 what? Myślnik, ogi, myślnik. Boski nick. Trochę nie wyszło. To był fo. No ale trzeba się odegrać. Co, nie ma krosa?
Zauważyłem tam u was wrogiego jeepa, odbiór.
Ja się u was wrogiego jeepa. Dobra, flaga, dobra. Flaga jest czterysta metrów od nas. Cross, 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 cross. Ależ!
Do wszystkich, wrogi czołg w rejonie operacji, odbiór.
Tu jeżeli się chce na crossie jeździć, to najlepiej grać z kimś, z kimś kolegą i przez Skype'a sobie rozmawiać. Fail spawn. A to W R. Hmm. Wezmę sobie G siedemnaście C z tłumikiem. Je, ukradli nam crossa. Murzyny jedne. Co oni sobie myślą? Co oni sobie myślą? E, ta mapa mi trochę przypomina jedną mapę z, B, z e, Battlefielda Back to Karkand. A czy Back to Karkand? E, Bad Company dwa. Które mi przypomina, nie, strasznie podobna jest. Cztery flagi już mamy. E, w ogóle map nie znam. Więc... Kurde.
Fuck, a myślałem, że mnie ten snajper. Dobra. Mm. Tu jest nasz czołg. I no, a się wyrobił pie... Geniuszu, jak ty jeździsz? O, ale skill. Zaje fajnie. Ja bym chciał chociaż jedną flagę. Jedną taką maleńką flagę. trzy na osiem, please. Jezu, ja się wystraszyłem. Sam cross. Granacik im trzeba posłać. A ten granat daleko poleciał. trzysta kilometrów normalnie. Dede! Czemu ja powiedziałem D D? Dead chciałem powiedzieć. Ta mapa jest bardzo fajna, podoba mi się strasznie. Ładna jest. Jeszcze nie grałem na innych, więc... Widzę, że jedna rozgrywka to może dość długo trwać. Mimo że tylko siedem trzeba flag przejąć, ale...
Dość długo to trwa. Dobra, ziomu. Lol, ale drift. Fuck. <sighs>
Do wszystkich, wrogi śmigłowiec w rejonie operacji, odbiór.
N dwieście czterdzieści B. A ja lamię teraz. Jeszcze dwie flagi musimy przejąć. Damy radę. No comment. Tak blisko byłem tamtej flagi, a tu dupa. Trzeba znowu napierdzielać tam. Ale klosik jest. Aż metr przejechałem. Dobra, już nie wsiadam na krosa, bo przez to dedam. cztery na dwanaście. Nie ma murzynie. Nie ma murzynie. Wygraliśmy? Tak! Chociaż jak mogło być inaczej? sześć na dwanaście. Dobra, to była taka krótka pokazówka tego dodatku. Więc do zobaczenia. Nara.